Na wernisażach swoich wystaw.
Dlaczego on rzadko bywa,
Większej ilości ludzi.
Beksiński, dlaczego on bywa rzadko na swoich wernisażach, bo nie lubi większej ilości ludzi.
Czuć w tej sytuacji.
Źle czuć. Psychologia tłumu i głupich maniek.
Nie uczestniczę,
Proszę Państwa, dlatego wpadła baba Lida na pomysł, żeby była sama jako indywidualność, jako jedyna osoba, jako taka, która dotrze do samego papieża. Makryna Mieczysławska. Proszę, w dziesiątkach, w setkach komentarzy. Tylko w naszym radiu TOK FM Euro Conchita Barbie Baby Langstrom Extra, bo na Google są zdjęcia, ale oprócz długiego artykułu w czasopiśmie Polityka nie ma nic na jej temat.